Cześć, Szymon z tej strony, witam Was serdecznie w ten sobotni poranek. Jak sobotni poranek, to zazwyczaj oznacza, że prezentuję to, co w ostatnim czasie udało mi się wypożyczyć. No więc zaczynajmy. Na pierwszy ogień Spider-Man Deadpool, czyż to nie romantyczne? Linia wydawnicza Marvel Classic, ale to jest Modern Era Epic Collection i on jest w miękkiej oprawie. Co powoduje, że wydaje się to takie drobne, że to określenie, niezbyt wielki komiks. Ja go wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bibliotece Głównej. Mamy tutaj podane zeszyty, które zawiera, czyli Spider-Man Deadpool jeden czternaście, siedemnaście, osiemnaście i jeden M U. Cokolwiek to oznacza. Za scenariusz odpowiada między innymi Joe Kelly, a rysunki są autorstwa Eda McGuinnessa, Scotta Koblisha i innych jeszcze, czy pewnie Koblisha, przepraszam, i innych artystów. Zajrzyjmy na chwilkę do środka. Zobaczmy, jak to wygląda po prostu. Okej, faktycznie scenariusz Joe Kelly. Tutaj mamy jeszcze jakieś, aha, dodatkowi twórcy. Gerry Duggan między innymi widzę z takich bardziej znanych rysunki to Ed McGuinness, Reilly'ego Browna nie kojarzę. Mm-hmm. Okej, dobra, jest tego troszeczkę. No i można zobaczyć. Aha, hmm. Wydaje mi się, że gdzieś już widziałem taką scenę, to było w Thor Ragnarok. Tak chyba zaczynał się, albo tak było w, było w trailerze, jeżeli chodzi o, o Thora. No i można sobie popatrzeć na parę stron. Nie mam pojęcia, jak to jest, bo to, jeżeli dobrze pamiętam, jest ryna, linia wydawnicza Marvel Now dwa zero. Ale pytanie, czy tu będziemy mieli jakiś opis. Yy... Nie, nie ma tutaj w tym stopce. Dobra, jeszcze kilka stron. Tu jakiś taki starszy styl. I co ważne, widzę, że nie ma żadnych zapowiedzi kolejnych tomów. Jest tylko kilka galerii, okładek. Miękka oprawa bez skrzydełek. No, wygląda to troszeczkę to zaskakująco. Jeżeli chodzi o bibliotekę główną, jeszcze jeden komiks wypożyczyłem. No dokładnie manga, moja ulubiona manga, czyli czternasty tom sagi winlandzkiej. Autorstwo Maka, Makoto Yukimury i to jest od wydawnictwa Hanami. Oczywiście Spider-Man Deadpool to jest Egmont. Jakby co? I standardowy spis treści, no i właśnie. To lubię tak się bawić, czyli mamy tytuł i dużo części, czyli to będzie część osiemnaście części tysiącletniej podróży. Generalnie lubię tą serię, podoba mi się grafika, wkręciłem się w ten klimat i z chęcią przeczytam co dalej. Nie wiem, ile to będzie miało tomów. Klasyczny poradnik w tej mandze, czyli jak należy czytać, że to jest ostatnia strona komiksu. No, zobaczymy. Podobało mi się, nie wiem, czy będę recenzował, wiem, że kilka recenzji yy, odnośnie tych poprzednich tomów jest na kanale. Dobra, to była biblioteka główna. Przejdźmy zatem do filii na osiedlu Słonecznym, gdzie mamy Immortal, czyli Nieśmiertelny Hulk, tom pierwszy. Al Ewing, John Bennett, jeśli dobrze pamiętam. Joe Bennett, przepraszam. Bardzo chwalona seria. Możemy sobie zobaczyć e, kilka stron, ale skoro już mówimy, że mamy Amanda Waller? Nie. To nie może być Amanda Waller. Dobra, ktoś podobny do Amandy Waller, ale to nie ten świat. Dobra, ale już mamy pierwszy tom, to w chwili na się posłuchać, mamy tom drugi, tom trzeci, tom czwarty i tom piąty. Czyli cała seria Immortal Hulka jest, czy Nieśmiertelnego Hulka jest dostępna do wypożyczenia w filii na osiedlu Słonecznym, w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy, tam jest ulica Reja. O, proszę. Klasyczne rysunki w stylu Johna Kirby'ego. No to jest John Jack Kirby. No dobra, nie będę... Mogę po, po przekartkować kilka stron, ale jako że czytałem kiedyś tam pierwszy tom, już go nie pamiętam, dlatego wypożyczyłem całość. No i tak, tak to wygląda. No dobra, ale nie samymi komiksami człowiek żyje. No, mogę teraz przeglądać każdy tom, ale czy to ma sens? Jeszcze tylko zobaczmy, ile tych zeszytów łącznie było. Tu mieliśmy mieć do trzydziestu trzech, do czterdziestu. Jeszcze, jeszcze jakiś King in Black, The Immortal Hulk. Czyli siedem i osiem, czyli podwójne tomy. Dobra, ale wracając, nie samymi komiksami człowiek żyje. Ja też lubię czytać książki. Czytam ich oczywiście mniej niż komiksów, ale jak zapewne wiecie, jeżeli śledzicie mój kanał, to coś ostatnio czytałem z książek będących w uniwersum tada, obcego. Aliens, Alien. I o ile do tej pory czytałem cztery książki będące adaptacjami komiksowymi scenariuszy filmowych, to tutaj mamy Obcy wyjście z cienia i to już jest oryginalna historia. I bardzo, bardzo, bardzo mnie ciekawi, jak się to będzie czytało. Ciekawe, czy będzie to w ogóle osadzone w jakimś konkretnym miejscu w czasie, czy tak po prostu tylko ten świat. No już zaczynamy od tego, że mamy korporację Weyland Yutani. Wydział do spraw naukowych, ale Weyland Yutani się pojawia od chyba samego początku. Tylko kiedyś to po prostu się nazywało firmą w tym pierwszym filmie. Strony jest ile? czterysta? No to będzie czytania twarda... Nie, co ja... No tak, czterysta. Eee, ponad, ponad czterysta, troszeczkę o autorze. Zobaczymy. Bardzo mnie ciekawi, to jest, jeżeli dobrze pamiętam, wydawnictwo Vesper. Tak, bo Vesper ma książki w uniwersum obcego. No dobra, tyle na dzisiejszej prezentacji. Spider-Man Deadpool, Broman-, czyż to nie romantyczne, Saga Windladzka tom czternasty, cała seria Immortal Hulka, Nieśmiertelnego Hulka oraz książka w uniwersum obcego Wyjście z cienia.
Co z tego czytaliście, co polecacie, co uważacie za najciekawszą rzeczą, którą mi się udało wyłapać. Tym razem w filii na Osiedlu Słonecznym jest jeszcze więcej komiksów, które mi się nie udało wypożyczyć, bo nie można mieć wszystkiego naraz. Na przykład kolekcja Topiego się pojawiła, czy Blade Runner od Egmontu. Dobra, tyle na dziś. Pole komentarzy jest dla Was. Jak chcecie, to wpiszcie, co o tych seriach sądzicie, o tych komiksach. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Cześć.